Na pewno nie będziemy kandydowali, ja w mojej skromnej osobie również do nagrody Fair Play, ale to robiłem dla ojczyzny. Mam nadzieję, że to mi wszyscy wybaczą, bo przeze mnie wyleciał taki ich najgroźniejszy, najtwardszy zawodnik, nazywał się Hokej. Były rugbista, który rąbał równo i przegraliśmy mecz w Cardiff. Pierwszy mecz z Walią przegraliśmy tam 2-0 i oni jeszcze zachowując szansę na wyjście z grupy z pierwszego miejsca, jechali do Polski pewni tego, bo wiedzieli, że my jak Polacy nie potrafimy grać tak twardo. A myśmy się przeciwstawili taką agresywną grą. I przyznam się szczerze, że tam ileś tam meczy się rozegrało w tej reprezentacji, ale to jedyny mecz, który mi utkwił w pamięci, który był tak twardy, tak brutalny, bo kto się zagapił, to obrywał. Obrywał nie tylko przy piłce, ale obrywał bez piłki. Trzeba było uważać, bo no, walka była niesamowita. Pierwsze 20 minut, bo później to się już uspokoiło, ale te pierwsze 20 minut trzeba było uważać. Już pamiętam sytuację, kiedy Robert Gadocha sfaulowany siedział na trawie, a podleciał Walijczyk do niego i go kopnął ze szpica w kręgosłup. No to mu groziło kalectwem. Robert jakoś się pozbierał i krzyknął do mnie, wiesz, który to numer? Ja mówię, numer 8 Jorat. Za chwilę Jorata widzę z taką twarzą obkrwawioną całą. Też się zagapił. <laughs> No ale no, tak trzeba było grać, żeby wygrać ten mecz.